STS Zakłady Bukmacherskie. Oficjalnym bukmacherem Górnika Zabrze.
Maćku, w ostatnim czasie klub zakontraktował kilku zawodników. Konkurencja w drużynie jeszcze dodatkowo wzrośnie, a i tak była niemała. Oznacza to sporą sportową rywalizację, ale wy młodzi chyba się jej nie boicie.
Nie, no dokładnie. Na pewno rywalizacja nam pomoże, możemy się uczyć od starszych zawodników. Przyszli z lepszych lig, więc możemy się dużo od nich nauczyć.
Po dobrej w twoim wykonaniu piłkarskiej jesieni, twoje apetyty przed rundą wiosenną z pewnością są spore.
Wiadomo, no, myślę, jak każdy chce grać, ale no to trzeba pokazać ciężką pracę na treningach i udowodnić, że zasługuje się na ten skład w lidze.
Powiedz, czy masz jakąś wiedzę na temat waszych słoweńskich rywali? Wiesz coś o tych klubach? Czy to są dla ciebie drużyny nieznane? A może kiedyś w przeszłości już grałeś przeciwko jakiejś słoweńskiej drużynie podczas okresów przygotowawczych?
Nie, nie grałem, natomiast wiem, orientuję się, że są w Ekstraklasie słoweńskiej na 5. i 8. miejscu, więc na pewno są to mocni rywale, no i cieszymy się, że będziemy mogli się z nimi zmierzyć.
STS Zakłady Bukmacherskie. Oficjalnym bukmacherem Górnika Zabrze.